Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, jestem Felicjan i zapraszam was na kolejny odcinek z serii tutaj Titan Quest. Ostatnio żeśmy już tam troszeczkę dalej ruszyli z fabułą, rozwaliliśmy cyklopa i tak dalej. No zobaczymy, co dzisiaj będzie dalej. A chciałem rozpocząć od tej jaskini, którą ostatnio tutaj pominąłem. Jezus, co to za spadki FPS-ów. Nie, no to... Zapomniałem o tych dziadach tutaj. Coś ciekawego dropnęło? Nic. Jakiś syf. Dobra, tutaj jest jakaś jaskinia. I tutaj się właśnie w tej chwili wybierzemy. I co tu ciekawego? Można to jakoś wejść w ogóle? Bo widzę... Aha, jakieś takie wejście ciulowe. Nieco. O, tu też te Icztiany. Cześć. Jak to się wymawia? To nie, żółwie. Nie lubię żółwi, są twarde strasznie. O. Okej. Okay. Są strasznie twarde i strasznie dużo biją. Co najgorsze. A ja mam już mało potów. Wow. Zaraz się chyba wybierzemy szybkim teleportem do miasta. Jak tu będą te żółwie. O, widzę, że są. Sterta kości. Są kolejne trzy, no chore to jakieś. Rzucający topór, to też. Uhuhuhu. Ojcz, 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 ojcz. Twarde. No czemu nie działa za pierwszym razem? Szlak by to. Kupa. Okej, idziemy. No coś tu ciemno strasznie. Ale widzę skrzynię. Potek.
Dobra, jeszcze nowy jakiś kosturek, to ja nie chcę. Wow, ostatnie. Dwa ostatnie poty mam. Co tu jest? No wszystko się nie zleci, bo... Nie, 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 nie. Ty żółwiu może lepiej nie wchodź. Niestety już mam mało życia. Potków 0. Tam się nie regeneruje życie. Ale pupa. Dobra, użyjmy sobie w takim razie teleportu. Megasa, najbliżej. O. Oj, ale on powoli myśli. Nie wiedzieć czemu. Kurde, takie spadki mam nawet w Titanie. Wiem, że gra w Full HD w tej chwili, ale bez przesady. Wow, ale drop. Kostury na pewno. Regeneracji energii. Nie, to wolę sprzedać. To na pewno troszeczkę lepsze. Słabiutkie. Sobie zostawiam jak najbardziej. To sprzedaję. No i potki, przede wszystkim potki, bo to mnie wszystkim interesuje. Kasy mam i tak jak lodu. Te 15 sobie dociągnę. Te mana potki. Aha, bo ja mam jeszcze eliksir energii. Nienormalny taki, tylko no, większy. Już wracamy z powrotem. Przydatny jest, szczerze powiedziawszy, ten teleporter taki przenośny. O. Nie, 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 nie. Tak dobrze to być tu nie będzie. Żeby mi tu żółw Ichtian atakował.
Dobra, padł. Twardy z niego jest żółw. Żółwie są w ogóle jakieś kurde. Nie za dobre trochę. Magowie. Szamani. Kostury ich mogę pozbierać. Ha. O, co? Jakiś ulepszacz dropnął. Esencja. Kasa. Uhuhu. Ale przez tę esencję. Te esencje to jest to, co powinienem zbierać przede wszystkim, nie? Ja tam się nie znam dokładnie. Ja pierdzielę. Skąd ich tyle? Po kolei. Ha! 11. Te kostury mogą być nawet trochę warte. Koszt energii. O, to przede wszystkim. To... A, bo to muszę dodawać. Okej, to tu będę sobie szedł przede wszystkim. A tu co ode mnie chciał? Aha, tutaj mogę sobie władować, zapomniałem. To pójdziemy w inteligencję. Troszkę. Wow, przez przypadek wziąłem nie to, co chciałem, ale to się tam gdzieś sprzeda po drodze, bo to jest tam syf. To przynajmniej według mnie. Jakiś lucik. O, nie chcę się po to wracać.
You can't carry any more.
Dobra, widzicie, już nie mogę nosić. No, mam kasy na tyle dużo, że nie chcę się wracać po te 200 ileś. Jak mi z dropa będzie więcej szło. Nawet nie zbieram. No, zwiedźmy sobie to do końca. Bo tak mnie ostatnio właśnie ciekawiło. Oj, oj.
Solny żółw kajma. To my na Kajmanach jesteśmy? Jeszcze to. No co to było? Czy ja coś odbiłem przypadkiem? Dziękujemy. Mam nadzieję, że więcej, więcej żółwi już nie przyjdzie. Jo pierdzielę. Ty tutaj. O, znowu odbiłem. To gitara. Wow. Ile forsy. Tutaj co dropnie? Też kasa. Kasa się przydaje. Czasem. Na poty strasznie dużo idzie przede wszystkim. O, tu jeszcze są. To ma być kompletnie oczyszczone. No uciekają spryciule. No tu już nic nie ma. Tu przyszedłem. Czyli czas się wrócić. Dobra, idziemy. Stąd, bo tutaj tylko czas tracimy. Znowu się zespełnił. Dobra, uciekamy od tego, bo to szkoda czasu bić nawet. I tak już mam 11 poziom wbity. Nie wiem, jak ja to robię. W sumie tam nawet nie wiem, który odcinek już jest, nie liczyłem. Ale o, poecja. Beocja, Boże święty. Czytanie nie boli, Tomaszu. Potek. To sobie tak mogę się bawić z nimi. Są niezbyt mocne te moby. Gorzej jak to coś innego mi wyskoczy. O! To już jest troszeczkę. To strasznie wkurza. A już nie byłem kiedyś w podobnym miejscu? Albo mi się zdaje. Może oni sobie mają te obozy co jakiś czas taki. Roczny satyr. Trzeba trochę. Twarde one nie są. Twardsze były te żółwie. Nie no, jak żółwie przeżyłem, to czemu satyrów miałbym nie rozwalić?
Coś tam we mnie nasrywa. Tu przeżył. Elitarny partyzant. Czy to z jego elitarności, skoro ja jestem jakiś tam zero żadnych jakichś rank porządków. Wow, do tego będzie gorzej. Nie, jednak nie jest taki trudny. Coś ciekawego z niego dropu chociaż? Zbroja dzikusa. A to nie, zbroja dzikusa też kiedyś tam widziałem. Ten ogień to jednak troszeczkę daje też. Nie macie żadnych skarbów czy coś tego typu? No, tu jeszcze są. Tego. Ja już z przyzwyczajenia szamanów biję, bo więcej dają jednak obrażeń. I pewnie tutaj też trochę helają innych, bo nie mają takie czary. Co to za kamień? Kurde, zarąbiście wygląda. Ciekawe, co to może być. Dobra, nieważne. Żeby tutaj nie przedłużać, to sobie idziemy dalej. Coś tu jest za cicho. A już mamy mędy. No bij, mędy. Trochę ładują. O, no coś mają jakieś te zwiększony damage czy coś takiego. No znowu jakiś kamyczek. A teraz ich jeszcze spawna znalazłem. Campsite. A tam jakaś woda. Ja pierdzielę, ile bydła. Szkoda, że nie ma jakiejś obszarówki takiej. Pierdzielną. Wow, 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 wow. Coś widzę, że to troszeczkę silniej. No dobra, nie do końca. Mało obrony, ale dużo zadaje. To ci prześladowcy przynajmniej. Dobra, wyczyścimy to i zaraz się teleportniemy znowu. Fotki. To mnie najbardziej. O, już padło. Kto to stawił? Nie lubię tych.
A, to ten. Co jest? Tak macham sobie od niechcenia, czy co?
You have no more room.
Dębowy runiczny kostur. Nie no, zaraz sobie znajdzie. Wow, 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 wow. Zarąbiste. Nie no, kurde, widzę, że coś ciekawego znalazłem wreszcie. Ale tymczasem możemy używać znowu, tak? To gitara. Jesteśmy prawie w Delfach. Bo widzi już mi na mapę, to gdzieś musimy być blisko już. Tak mi się zdaje przynajmniej. Nie wiem, czy to jest do końca prawda. Tego nie sprzedaję. Dębowy kostur na pewno. Tarczę przez przypadek wziąłem. Maczugę chyba też. To miałem sobie zostawić. Sprzedaj to w cholerę. Już co, nie mogę nic ładować? Chyba już coś mam ładowane. Nie, nie mam. Wezmę zbroję. Kupa. Czyli zręczność. O! Więcej zdrowia. Okej, no to tutaj mi tylko daje dodatkowy plecaczek ewentualnie. Zręczkę muszę jeszcze pójść, żeby ten łuk sprzedać. Kupa. Coś będę musiał zrobić z tym. Dobra, ale to możecie mi napisać w komentarzach ewentualnie, co robić z tymi śmiesznymi esencjami, emulsjami, co to tam w ogóle jakieś tymi, no co, to co mogę do broni dołączać, co z tym robić właściwie, bo nie jestem pewien, co można, co nie można z tym robić, nie jestem po prostu doinformowany w tym temacie. No ale zobaczymy, to bym właśnie chciał, żeby ktoś mi wytłumaczył do końca, o co chodzi w tej grze. Znaczy, wiem mniej więcej co i jak, ale z tymi właśnie esencjami czy coś właśnie. O, ho, ho, ale odleciał. Ej, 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 ej. Nie, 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 tak dobrze to nie ma, nie zginę tak łatwo.
Pyk. Wow, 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 holy shit. Chcesz dostać? Nie, ty nie chcesz. Dobra, idziemy. Tu jakaś fajna dróżka się już ten zapowiada. Wow, lekko przycina. Centaur. Słabe zwierzę. Miałem już z nimi do czynienia. Wow. Czy to nie będzie silniejsze niż normalny? Jakie to jest twarde. Patrzcie, jak się rzucili. Stare kości. Twarde, znaczy grube strasznie te dziki są. Dużo mięsa by było. Gdzie te stare kości? Tutaj. Co to jest? Co on na mnie rzucił? Kupę. Starszy centaur. O dupa. Bujajcie się, kurde. Póki mam poty, to mogę was rozwalać. Ja też jestem łowcą. Tylko... Traper. No to ja też mam takie czary. Dużo mobów, strasznie dużo. Wygłodniały dzik. O, to są słabsze. To to jest? To już chyba jest ten. Delfy, tak? Nie, wioska Ambros. Co tu ciekawego macie na składzie?
Everywhere across Greece harvest.
Pogadajmy sobie z tymi tutaj ludziami.
I was on my way to Delphi. I lost my possessions, but I kept my.
Czy ludźmi. Tu jest jakaś misja. Okej. Coś nowego? Tak, tylko ten... To ewentualnie sobie to kupię potków. Idziemy dalej. O. Wow. Co ty żeś ćpała, kobieto? Znaczy, co ty żeś jadła? Takie wyziewy tutaj. No, szkoda gadać. Ile bydła. No kurde. Się po obozach tylko rozbijam.
Taka ciężka droga jest do Delf. Jest jajnie. Na razie żyję. Spokojnie. O, złoto. Progamer jestem normalnie. Co to jest? No to za dużo zabawy. O kurde. Sobie za dużo pozwalam na takie ten. Niepatrzenie w to, ile mam życia i to jest też kupa. Dajcie jeszcze potów. Okej. Na razie wystarczy. To naprawdę się coś dziwnego działo przed chwilą. Ten sztandar wojenny mnie zaciekawił. To pewnie ten starszy centaur promnął go. A, zapomniałem. No, on. Kurde, on nawala. Dobra. Już go nie ma. I co teraz zrobicie? Praktycznie nic. Kurde. Tarczownik. To od Roja pewnie przyszedł. No, okej. Jezus. Spokojnie, do wszystkich was dojdę przecież. Szaman. Dobra, padł. Trzeba ogarnąć ciągle z tym życiem. Mam się w wielu grach po prostu nie chcę patrzeć na to, ile mam. 0. A, tu jeszcze kamień. Kurde. Dobra, wolę sobie kawałek odejść. Muszę tego najpierw zniszczyć. Ja pierdzielę, woda. A, to dlatego to nie jest takie proste. Bo oni jakieś magiczne te strzały mają. To taki czar jest chyba pewnie, że więcej życia zabierają czy coś. No nie, jeszcze. Okej, nie padłem.
Tylko trzeba uważać właśnie. Chyba pewnie. Na pewno nawet. <laughs> Kurde. Chyba pewnie na pewno, ale masło maślane. Teraz dowaliłem nieźle. <clears throat> Swoją drogą. A. O, rozpadający się runiczny kostur. Z kilka ten groszy za niego wezmą w sklepie. Tu jest jeszcze.
That is my grove burning on the hill above.
Długa droga przede mną widzę.
In different times, travelers would stop in my grove to rest beneath the shade of the great tree.
Przełęcz Heliońska.
But now, none come here.
What the fuck?
Those despicable satyrs burned most of the crop.
Jakieś zadania poboczne mam.
A foul deed no man.
Dobra, zobaczmy. Tu mamy fontannę. To chcę sobie zobaczyć te runy i zaraz, żeby nie przedłużać, to skończymy. Gaj oliwny chyba się troszeczkę pali. Co wyście zrobili z tym gajem? Wow! Jakiś żółty, trochę lepszy. Dobra. Idziemy. Trochę mi spadki FPS-u przez to jest ten gorejący las. Ale kto do tego doprowadził? Przepraszam nas na chwilę jeszcze. Obraz. Wysoka jakość. Średnią stawimy. Żeby to też... Okej. What the hell? Nie no, dobra, coś skraszowałem. O mój Boże. Wysoka, odbić wysoka. Widzę, że coś skraszowałem. Więc co? Chyba się z wami pożegnam. Żeby to też nie wyglądało tak jakoś skraszowanie. Jeżeli film się wam oczywiście podobał, to zapraszam was do komentowania i łapkowania filmu. Na razie!